Ja miałam rok i siedem miesięcy, moja mama zmarła. Myśmy w Bydgoszczy mieszkali. Moja mama by nie poszła na wioskę. Ojciec się ożenił drugi raz i ona tu miała swoją rodzinę w Potulicach. I tak ciągła do tych Potulic, żeśmy przyszli do Potulic. Ludzie tu mieli bardzo dobrze, nie mieli krzywdy. Tu było dobrze w Potulicach. Były majątki, że ludzie mieli źle, nie, nie miały wypłacane, nie nic, a tutaj nie. Pieniądze były wypłacane, deputat dany co, co miesiąc, nie tak jak to się należy, na, należało na majątku, wszystko tam to nie można narzekać. Ojciec tutaj był jako oborowy. Myśmy mieli psy, jak ją zobaczyli, to lecieli do niej. A jak ona przyszła do obory, to wszystkim ponalewała mleka, żeby się napiły kotom wszystkim.
Aniela hrabina Potulicka.
Ona była tak właściwie średniego wzroku. Nie była wysoka, nie była niska. Bardzo była dobrą kobietą, dobrą kobietą, skromną, bardzo skromnie się ubierała. Bardzo skromnie się ubierała. Ale tak jak się spotkało, to pogadała. Z dzieciakiem, nie z dzieciakiem pogadała. I dla ludzi była bardzo dobra. Tu taki Stankret młodo umarł, to ty rodzinę tak wspomina, czy święta, czy co, to już zawsze tam dbała o tych, o tych dzieci, o tych żonę. I tak nie można mówić, że ona była osła, taka nie dbała, nie? Nie, nie. Ona się wszystkim interesowała, wszystkim. Po śmierci to nawet, to był chór, to śpiewakom każdemu tam jakiś grosz też podarowała. To pamiętam jeszcze, bo moja siostra w ten czas była w tym chórze. Dbała o wszystko, o czystość, o wszystko dbała. Tu specjalnie kobieta się kościołem zajmowała jedna, nie? I sprzątała i wszystko. I klucze miała od kościoła i zamykała, otwierała. Taka. Tam każdy, każdy miał jakieś, jakieś zajęcie.
Aniela Konstancja Aleksandra hrabina Potulicka urodziła się ósmego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku w Londynie. Jej matka, Maria z Zamoyskich, zmarła w kilka dni po porodzie. Dopiero po dwóch latach Aniela przyjechała do Potulic, gdzie wychowywała się wraz z dwiema starszymi siostrami, Marią i Elżbietą, pod opieką ojca i dziadka. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku, po śmierci ojca hrabiego Kazimierza Potulickiego, na mocy testamentu dziewiętnastoletnia Aniela stała się wyłączną spadkobierczynią dóbr rodowych Potulice Ślesin, liczących wówczas sześć tysięcy sześćset siedemnaście hektarów i dziewięćdziesiąt sześć wsi.
Aniela hrabina Potulicka przez całe życie szerzyła kulturę polską wśród mieszkańców swoich majętności i okolicznych wsi. Prowadziła, zakazaną przez Niemców w zaborze pruskim, naukę języka polskiego, śpiewu i muzyki. Założyła teatr amatorski i wyposażyła go w niezbędne akcesoria. Urządzała cotygodniowe koncerty pałacowe oraz koncerty muzyczne i chóralne. Zaangażowała się także w organizację kursów dla kobiet, na których uczono robót ręcznych, szycia, rzeźby ludowej, malarstwa, a także recytacji. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku założyła w Potulicach Związek Oświatowy pod nazwą Ognisko oraz Bibliotekę Publiczną, a w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym na rzecz ówczesnego Uniwersytetu Lubelskiego przekazała sześćset siedemdziesiąt dwie książki.
Tu zawsze całą zimę u hrabiny teatry były. W zamku na sali. Ta, ta sala główna była jak ten, teraz tam gdzie ten balkon był, te trzy takie okna, tam była sala właśnie. Taka duża, nie? Z tyłu był balkon jak w teatrach, no i tam były te, te próby robione. I to ćwiczył dyrektor tutaj Radzimiński, który był, nie? I ze swoją córką zawsze ćwiczyli te teatry. Tam była krawcowa, zaraz szyła, jakie były kostiumy potrzebne do teatru. Pamiętam jeden, to było jako niby Polska w niewoli, nie? To kobieta była w takiej kracie, tak zakratowana w takiej kracie <laughs> żeliwnej tam na tej scenie, nie? To różne takie teatry, bardzo ładne nieraz, naprawdę. Dbała o kulturę, nie? Nie chciała, żeby ludzie byli ciemni.
Hrabina zaangażowana była w działalność charytatywną na rzecz ubogich, ludzi chorych i potrzebujących. Wspierała budowę i remont kościołów w Samsiecznie i Ślesinie, a dzięki jej wsparciu finansowemu powstały między innymi Zakład Opieki i Żłobek pod wezwaniem Świętego Floriana w Bydgoszczy, Zakład Dobrego Pasterza w Poznaniu na Winiarach oraz Zakład Świętego Łazarza w Poznaniu. Aniela hrabina Potulicka pałac wraz z parkiem w Potulicach oddała do dyspozycji prymasa kardynała Augusta Hlonda z przeznaczeniem na siedzibę Towarzystwa Chrystusowego dla Wychodźców, które miało tu swą siedzibę w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć.
Kardynał August Hlond nosił się z zamiarem ufundowania, czyli założenia nowej wspólnoty zakonnej, której celem byłaby praca duszpasterska wśród Polonii zagranicznej.
Wówczas zwrócił się do hrabiny Potulickiej, czy ona by nie wpisała w jakiś sposób to dzieło, w którym chodził, w którym, które zamierzał założyć, by to nie wpisała właśnie w tą historię Potulic. Kiedy ojciec Posadzy przyjechał dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku, Potulicka przekazała towarzystwu trzypokojowe mieszkanie w pałacu dla Posadzego, oficyny, czyli piwnice i tamte te, to zaplecze, kuchnię, tam pralnię i tak dalej, i przekazała tak zwaną kapelankę. Do pałacu chrystusowcy weszli po śmierci Potulickiej. I to, co mnie najbardziej właśnie urzekło, że ona nie tylko, że przekazała w używanie, natomiast, że ona jeszcze zabezpieczyła byt tam. Przecież to było nowe zgromadzenie, które nie miało żadnej bazy materialnej. Dopiero później tam ojciec Posadzy zaczął, zaczął jakoś tam zdobywać środki. Natomiast ona od razu przeznaczyła sześć tysięcy złotych w złocie na utrzymanie domu. Mi się wydaje, że jak się śledzi losy Potulickich, to właśnie cały czas jest ten wątek służyć Bogu i ojczyźnie. Troska o, o Kościół, troska o wiarę, troska o ojczyznę, o taki, taki zdrowy patriotyzm, ja bym powiedział tak, że to jest taki zdrowy, to, to nie była jakaś taka pobożność taka yy, yy, sekciarska, czy, czy, czy patriotyzm jakiś taki właśnie, tylko spokojny, solidny, taki pozytywistyczny patriotyzm.
Aniela hrabina Potulicka była ostatnią z młodszej linii Potulickich. Szukała celu, który dzięki przekazanemu majątkowi stałby się żywym pomnikiem rodu. Założony w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Uniwersytet Lubelski borykał się z trudnościami materialnymi, od rozwiązania których zależało jego dalsze istnienie. Hrabina Potulicka postanowiła przyjść z pomocą uczelni. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku listownie powiadomiła rektora, księdza Józefa Kruszyńskiego, o zamiarze utworzenia fundacji na rzecz uniwersytetu. Mocą aktu notarialnego z dnia dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku powołała do istnienia fundację swojego imienia, która dzięki zapewnieniu środków na utrzymanie uniwersytetu przyczyniła się do zatwierdzenia jego statutu i nadania mu osobowości prawnej.
Nasz uniwersytet został powołany przez księdza Idziego Radziszewskiego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy Rzeczypospolita budziła się do suwerennego bytu, kończyła się wojna. Europa przeżywała skutki rewolucji październikowej i właśnie tam w Petersburgu pojawiła się idea, by powołać Uniwersytet Katolicki.
I kiedy ksiądz Idzi Radziszewski przedstawia tę ideę na forum Episkopatu Polskiego, to misję uniwersytetu zawarł w krótkim haśle Deo et Patriae. Ona również hołdowała dewizie w służbie Bogu i Ojczyźnie. To, co robiła poprzez swoją działalność charytatywną, oświatową, edukacyjną, podporządkowała tej właśnie idei. Stąd możemy słusznie powiedzieć, że owe hasło, ta dewiza łączyła księdza Idziego Radziszewskiego, naszego pierwszego rektora i fundatora uczelni, i hrabinę Anielę Potulicką, założycielkę fundacji, która miała wspierać wielkie dzieło księdza Idziego Radziszewskiego.
Aniela hrabina Potulicka odeszła siedemnastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku o godzinie szóstej trzydzieści po południu. W kaplicy potulickiej umieszczono piękną tablicę pamiątkową z czerwonego marmuru, na której wyryto napis następujący. Świętej pamięci Aniela hrabina Potulicka. Opromieniwszy swój dom blaskiem cnót chrześcijańskich i patriotycznych, wsparła możnie kulturę katolicką narodu, nadając swe włości Katolickiemu Uniwersytetowi Lubelskiemu i ustanawiając w swej siedzibie zakonną kolebkę duszpasterzy wychodźczych. Jej imię i zasługi przekazuje się wdzięcznej pamięci pokoleń.
Od założenia Fundacji Potulickiej minęło wiele lat, aby przywrócić pamięci wielką postać Anieli hrabiny Potulickiej. Senat naszej uczelni ustanowił dwie nagrody: naukową i za sukces gospodarczy. Ta nagroda ma także przywołać postać hrabiny Anieli Potulickiej, fundatorki fundacji, która wspiera nasz uniwersytet.